Arek, za nami obóz przygotowawczy w Wałbrzychu. Bardzo produktywny czas dla Was, dla całej drużyny.
Tak, na pewno to taki okres ciężkiej pracy, tak jak nawet rozmawialiśmy przed chwilą po sparingu, najważniejsze, że, że wracamy z tego obozu wszyscy w zdrowiu, bez jakichś większych urazów. Zagraliśmy kilka wartościowych sparingów. Na pewno mamy, mamy fajny, fajnych kilka przykładów, jak grać, jakie rzeczy my, nad czym możemy jeszcze pracować. Myślę, że, że naprawdę kilka fajnych lekcji z treningów i z tych sparingów, kilka fajnych, pożytecznych, tak jak mówię, spraw będą trenerzy mieli do, do przeglądnięcia i do, do przekazania nam.
Z Chrobrym nie udało się wygrać, ale intensywność meczu już taka bardziej ligowa niż sparingowa.
Ciężko ocenić tak z przebiegu meczu, z przebiegu boiska. Myślę, że na pewno będziemy mieli jeszcze odprawę na temat tego spotkania i, i trenerzy, tak jak wspomniałem przed chwilą, przekażą nam to, co było dobre, to, co było złe, nad czym musimy jeszcze pracować. Myślę, że, że jeszcze jest nad czym pracować i, i to dobrze.
Przed Wami druga połowa przygotowań do wiosny. Już ten margines na błąd, margines na niedociągnięcia jest coraz mniejszy dla Was.
Tak, myślę, że, że to, co mówisz, to też będzie... Będziemy popierali tym, że, że wchodzimy trochę na inne obciążenia. Na pewno ten okres, tak jak nazwałeś, to tą pierwszą część mieliśmy trochę cięższą, trochę więcej biegania, trochę więcej obciążeń, trochę tych treningów było więcej. Na pewno teraz będziemy z tych obciążeń schodzić, może będzie troszeczkę więcej dynamiki i, i nam też będzie łatwiej trochę o więcej dokładności, o więcej takich aspektów czysto piłkarskich, także no, czekamy na ten okres.
Dziękuję Ci bardzo.